A. Proszę Państwa, ja chciałam powiedzieć troszeczkę o kwiatach. Wydaje mi się, że wy panowie mało nam dajecie kwiatów. Tak spontanicznie, zupełnie nie. No ale jest tak. Naprawdę. Oczywiście, jak już dostaniecie od kogoś gdzieś w pracy jakiś bukiet, no nie wyrzucicie. To wiadomo, że nie wyrzucicie. Przyniesiecie tej swojej żonce, chyba że zamarznie gdzieś ten bukiet w samochodzie, w bagażniku, prawda? To już przyniesiecie, ale żeby samemu kupić, tak spontanicznie, tak nagle, jednego dnia. No ile taka różyczka kosztuje? 5 złotych?
6.
Aha, i ty 6 złotych to już nie wydasz na swoją dziewczynę, żonę, nie?
2 piwa.
Dobrze. Załóżmy, dobra, niech to będzie różyczka za 4 złote. Za 4 może być złote różyczka?
4 złote to też dwa piwa tylko w Lidlu.
Widzicie? Dobra, w takim razie niech ta różyczka nie kosztuje, bo to nie o to chodzi. Ona może być, prawda, nieważne ile kosztuje, liczy się intencja. Kiedy mi facet przynosi kwiatki, dla mnie ma znaczenie to, że on uciekał przed psami. Że z korzeniami wyrwał te rośliny i biegł do mnie. I padł pod nogami. I to się dla mnie liczy. Dla mnie to jest intencja. Intencja jest najważniejsza. Tylko my kobiety, muszę przyznać, w trakcie przyjmowania kwiatów robimy całą masę błędów. Całą masę. I zobaczmy, jaki najczęściej robimy błąd. Pierwsza scenka.
Był piękny, słoneczny poranek, kiedy Wacław przyszedł z kwiatami.
Renato, ja chciałem ciebie bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie.
No i myślisz, że co, że jak jakiś wiecheć przyniesiesz, to ci wybaczę? No przepraszam bardzo, ty to sobie wyobrażasz, że co, nie trzeba porozmawiać może najpierw wcześniej? Przyniesiesz kwiat i to ma załatwić całą sytuację, cały konflikt? Ludzie drodzy, weź, weź wypad z tym po prostu. O. No nieładnie, prawda? Nieładnie się zachowałam. Tak nie można od razu. Oczywiście, że miałam rację. Miałam. To jest naturalne. Przecież najpierw trzeba porozmawiać, a potem kwiaty, tak? Natomiast no, oczywiście, że miałam rację, tylko że po prostu no, on coś czuje. Pamiętajmy, że on coś czuje. Przecież ten facet to nie jest jakaś zwierzyna, prawda? Znaczy też, ale jednak, która coś czuje, on coś czuje, naprawdę ma uczucie, musimy go uszanować. To nie można tak traktować człowieka. I pamiętajmy, że on może teraz złapał traumę, a facet traumę łapie jak grypę.
Nie, przepraszam bardzo, ja tu się muszę wtrącić.
Tak?
Panowie, to jest dla was szczególnie informacja. To jest sketch Aśki, ja się nie ze wszystkim zgadzam, co ona tutaj mówi.
Dobrze, i pamiętajmy, dziewczyny, musimy wytrzymać do końca. Musimy wytrzymać do końca, druga scenka. Ja to teraz poprawię coś.
Był piękny słoneczny poranek, kiedy Wacław przyszedł z kwiatami.
Renato, ja chciałem ciebie bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie.
O, kwiaty. O, jest jakieś śliczne kwiaty, naprawdę jestem ci bardzo wdzięczna. Naprawdę są śliczne. Szkoda, że najpierw musisz zachować się jak gnój, żeby dać mi kwiaty. Nie, po prostu szkoda, że wiesz, no nie wiem, że nie dajesz kwiatów tak po prostu, tak? Bo się lubimy, bo razem pracujemy ze sobą, tylko najpierw musisz nasyfić, a potem dajesz kwiaty. Ja mam teraz się cieszyć z tego? Przepraszam. No i nie wytrzymałam, prawda? Nie wytrzymałam. Ja wiem dlaczego. Wiecie, na czym to polega? Chcemy się zemścić za to, za te wszystkie kwiaty, które nam do tej pory nie przyniósł. To błąd. Wytrzymajmy do końca. Musimy sobie zapracować na to. Scenka idealna. Jak reagować na kwiatki?
Był piękny słoneczny poranek, kiedy Wacław przyszedł z wiechciem.
Renato, ja chciałem ciebie bardzo przeprosić za moje wczorajsze zachowanie.
Kwiaty! Nie mogę uwierzyć! Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Jesteś doskonały! Kochany, najlepszy na świecie! Wow! Wow! No! Słuchajcie, i to działa, i to działa, po prostu to działa. On teraz ma dobre wspomnienie, on będzie chciał to powtarzać. To przecież tak jak się psu rzuci patyk, tak? Pies leci.